Brak dymisji ministra Sienkiewicza to jest błąd czy słuszna decyzja?
Przede wszystkim to jest bardzo ciekawa koncepcja pana premiera i tu się zastanawiam, czy jeszcze rządzi premier, czy już ktoś inny, czy może rzeczywiście jest tak, jak my powtarzaliśmy od, od wielu lat, że jednak Polską nie rządzą tak naprawdę politycy, tylko rządzą służby. I tu się rodzi pytanie, czy te służby są wewnętrzne, czy raczej zewnętrzne, no bo w każdym normalnym państwie osoba, która mówi, że państwo polskie tak naprawdę nie istnieje, a jest za to odpowiedzialna, osoba, która mówi takie rzeczy, chociaż były to prywatne, w ogóle nie powinna istnieć dalej w polityce. Już nie mówię tutaj o kulturze wypowiedzi. Dla mnie rzecz jest w ogóle żenująca, bo przecież ten minister powinien być zdyskwalifikowany, zdyskwalifikowany z jakiejkolwiek działalności następnego dnia po ujawnieniu tych taśm. A on sobie funkcjonuje, pan premier powiedział, że tak naprawdę to nic się nie stało, więc wniosek taki, że minister musi mieć bardzo mocną pozycję. Tak jak mówię, tylko zastanawiając się, czy ma mocną pozycję w służbach, czy może jakieś haki na premiera albo innych ministrów, tak że byłby w stanie rozsadzić cały rząd od środka.
Jeżeli minister Sienkiewicz został po to, żeby rozwiązać tajemnicę nagrań, w jakim celu został minister Sikorski?
Tu troszeczkę dwie różne sprawy, bo o ile pan minister Sienkiewicz jest tak naprawdę sędzią we własnej sprawie, to mówię, to ta osoba w ogóle nie powinna wejść dalej w polityce, nie powinien w ogóle pełnić tego stanowiska, nie powinien w ogóle zajmować się tą sprawą, no ponieważ on jest z nią zamieszany. Nie można być sędzią we własnej sprawie, to jest jedna z podstaw prawa, do jakiego my byśmy się chcieli odwoływać i do jakiego będziemy dążyć. No a że w Polsce jest prawo jak jest, no to niestety takie sytuacje mają miejsce, że ciągle ta osoba sobie, sobie tam może załatwiać równe, różne rzeczy, może robić napady na siedziby wolnych mediów, jak, jak na Wprost chociażby ostatnio. No jeśli chodzi o ministra Sikorskiego, no to tak jak mówię, to jest zupełnie inna sprawa, bo w większości tych wypowiedzi, które zostały przytoczone od ministra Sienkiewicza, ministra Sikorskiego, przepraszam, to były wypowiedzi bardziej prywatne, które nie miały takiego e, oddźwięku.
Sojusz z Ameryką? Prywatna wypowiedź?
Być może tak, bo jednak minister Sikorski powiedział to, co myśli, a to, co robi, no to niekiedy są dwie różne rzeczy. E, chciałbym zwrócić uwagę, że w polityce międzynarodowej główną rolę odgrywa kurtuazja, bo mówienie o tym, że jesteśmy przyjaciółmi z Niemcami, z Rosjanami, a za chwilę możemy walczyć na, na broń ciężką, jest zwykłą kurtuazją. Także pan minister powiedział to, co myśli szczerze, ale sądzę, że nie powinno to zostać w żadnym wypadku upublicznione, bo może być taka sytuacja, że minister zostanie zdymisjonowany, że odejdzie rząd Donalda Tuska, jednak niesmak w stosunkach polsko-amerykańskich pozostanie. Ale jak Jestem pytany o Sikorskiego i tą wypowiedź akurat, to zupełnie się z nim nie zgadzam, bo uważam, że sojusz polsko-amerykański powinien być, tylko powinniśmy troszeczkę bardziej stawiać na własne interesy, a nie tylko dawać się wykorzystywać, jak to jest obecnie.
Dlaczego te taśmy zostały ujawnione teraz, a nie przed wyborami, na przykład parlamentarnymi czy nadchodzącymi samorządowymi?
Myślę, że to jest jedna z najważniej, jedno z najważniejszych pytań, na które tak naprawdę ciężko znaleźć odpowiedź. Po pierwsze, kto te taśmy nagrał, kto je upublicznił, no to wiadomo, że teoretycznie wprost, ale skąd je miał? Mówi się, że nagrali je kelnerzy, to myślę, że taka sama, takie samo prawdopodobieństwo, jakby nagrali je, nagrały je sprzątaczki czy, czy jakiś dozorca. Nie wierzę w taką sytuację. Sądzę, że to było bardzo dobrze skonstruowane. To jest właśnie zastanawiające, które, które służby, czy którzy politycy. Czy być może to była też opozycja, bo jest taka możliwość, chodzą takie głosy, że na przykład PiS by to mógł, mógł zrobić, albo ich służby, które mają podległe.
A PiS ma które podległe służby?
Tego nie wiadomo niestety, bo nie, służby, służb u nas jest bardzo wiele. Tych, które mogą nagrywać, jest zdaje się jedenaście. E, także mogą być ludzie jeszcze po rządach PiSu w tych służbach. Tego, tego nie wiadomo. Mogli mieć jakichś swoich agentów. No ciężko, ciężko stwierdzić, ale jeśli chodzi o ten czas, myślę, że przynajmniej dla mnie zastanawiające jest to, czemu właśnie teraz, e, kiedy na przykład sprawa państwa Kwaśniewskich wyszła. E, I jak mówił nasz poseł Przemysław Wipler, e, argumenty, które padały przeciwko Kwaśniewskim, są bardzo silnymi dowodami na to, że można będzie ich skazać i powinni siedzieć w więzieniu. Kilka dni potem wypłynęły te taśmy, a jak wiadomo, taśmy są sprzed roku, wybory minęły, następne wybory samorządowe są za kilka miesięcy, sezon ogórkowy, Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Czas jest zastanawiający, ale też zastanawiające jest to, czy rzeczywiście to był przypadek, czy jednak celowe działanie.
A jaki może być finał całej afery? Bo być może właśnie tutaj znajdziemy autora. Kto najwięcej ugra na całej sprawie?
Myślę, że tutaj e, mogą być jakieś mm, walki frakcyjne wewnątrz ekipy rządzącej. Mam tu na myśli też i pana prezydenta i jego, jego świtę, e, pana premiera Tuska, a także no, walki we wewnątrz Platformy. Tu na pewno się coś dzieje. E, straci na pewno na tym premier i jego autorytet. Zyskać może na tym prezydent e, i może zyskać jakaś frakcja opozycyjna względem Donalda Tuska, o ile Platforma przetrwa ten czas. Choć wydaje mi się, że jest bardzo prawdopodobna opcja.
No, wątpię.
Tak, jest bardzo prawdopodobna opcja przedwczesnych wyborów, bo e, warto zwrócić uwagę teraz, że Platforma, rząd koalicyjny Platformy i P S L u ma zaledwie kilku posłów przewagi, jeśli chodzi o większość parlamentarną.
Dosyć wątpliwe.
Także tych kilku posłów można przeciągnąć na swoją stronę bardzo szybko i, e, i to sytuacja się bardzo szybko może zmienić w drugą stronę. Także przedwczesne wybory są możliwe. Pytanie tylko kiedy? Czy one będą teraz w okresie powiedzmy jeszcze wakacyjnym, czy jednak tak jak my byśmy optowali łącznie, żeby to były wyborami samorządowymi już na jesieni?
Czy Nowa Prawica jest gotowa na przedwczesne wybory?
Tak, jesteśmy cały czas gotowi do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za Polskę. Dla nas, jak widać, sondaże cały czas rosną i poparcie cały czas rośnie, także...
I właśnie to, czy, przy,
Ale szczerze przyznam, że może jeszcze kilka miesięcy by było lepsze z punktu widzenia Nowej Prawicy, żebyśmy jeszcze lepiej mogli być przygotowani.
czy przedwczesne wybory nie zabiorą wam kilku punktów procentowych? Jeżeli ta tendencja by się utrzymała?
No to pytanie ciężko odpowiedzieć. Jeśli by się utrzymała ta tendencja, pewnie tak, ale nie wiadomo, jak się też ta sprawa tej afery zakończy. Wiadomo, że rząd będzie zamiatał to pod dywan, P S L jakoś za szybko też z tej koalicji nie wyjdzie, jeśli się nic specjalnego nie wydarzy, bo jednak te posady, które oni zapewniają swoim ludziom, są najważniejsze dla P S L-u. A dla nas myślę, że skoro już sondaże nam dają dziesięć procent, to wynik ten, który zakładaliśmy przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, czyli wynik dwucyfrowy, jest w tym momencie jak najbardziej realny. Na jesieni być może by było więcej, ale no to jest wróżenie z fusów w tym momencie, tak jak mówię. My jesteśmy zwolennikami tego, żeby te wybory się jednak odbyły jak najwcześniej. Znaczy jak najwcześniej, czyli nie, nie tak jak powinny być za rok, ale najlepiej z wyborami samorządowymi ze względu także i na koszty. I sądzimy, że wynik, który wtedy byśmy osiągnęli, będzie miał, mógł mieć realny wpływ na to, kto będzie w Polsce rządził i że będzie to Nowa Prawica, ewentualnie z koalicjantem.
Dziękuję.
Dziękuję.